Badanie zmienności rytmu serca jest prostym, bezbolesnym i nieinwazyjnym badaniem. Na początku uzupełniamy dane badanej osoby, wpisując płeć, imię i nazwisko, datę urodzenia, wzrost i wagę ciała. Do badania używamy kolorowych klamerek. Aby odczyt był wyraźny, metalowe części klamry oraz skóra badanej osoby jest namoczona wodą. W przypadku dziecka zakładamy klamry wyłącznie na ręce. Podczas badania dziecko nie powinno się poruszać. Rodzic może przytrzymać rączki. Badanie trwa do 5 minut. Po badaniu ściągamy klamry i przystępujemy do analizy wyniku, zalecając jednocześnie odpowiednią suplementację. U starszych dzieci i dorosłych klamry są zakładane na ręce i nogi.